Przed 2 laty powódź poczyniła ogromne spustoszenia na terenie gminy Borzęcin. Próbujecie w tej chwili ujarzmić rzekę Uszwicę. Na jakim etapie są te prace?
Jesteśmy na etapie końcowym trzeciego etapu prac. Dwa pierwsze etapy były prowadzone w roku 2011, gdzie po ich zakończeniu można powiedzieć, że 90% zakresu planowanego do wykonania zostanie zrealizowane. Pozostanie nam odcinek dokładnie około 300 metrów w miejscowości Borzęcin koło mostu przy młynie, gdzie prace przewidujemy rozpoczną się w przyszłym roku i zakończą gdzieś pod koniec sierpnia, początkiem września. I wówczas będzie można powiedzieć, że Borzęcin jest kompleksowo zabezpieczony przed powodzią, gdyż w ramach tych prac wykonujemy nie tylko odbudowę dróg, wzmocnienie ich korpusu, odwodnienie, ale również budowę zapory betonowej o wysokości 1 metra, która w przypadku wystąpienia zdarzenia powodziowego podobnego do tego z 97 czy 2010 roku pełnić będzie funkcję zapory do tej pory budowanej skrupulatnie z worków z piaskiem, aczkolwiek nie zawsze skutecznie, bo okres od powzięcia informacji o fali powodziowej około 3-4 godzin i możliwość zabezpieczenia odcinków wałów w Borzęcinie na długościach lewego i prawego około 7,5 km nie pozwala na skuteczną reakcję, gdyż wymaga to zużycia kilkuset tysięcy worków z piaskiem i dowiezienia transportu kilku tysięcy ton piachu z lokalnych żwirowni, a w tym czasookresie kilku godzin jest to po prostu niewykonalne. Nie dysponujemy również czynnikiem ludzkim, który byłby w stanie siłami własnymi tego typu zapory wykonać. Stąd też nie ma innej alternatywy jak budowa zapory betonowej wraz z szandorami, która doskonale będzie pełnić funkcję murów oporowych w przypadku takiego wezbrania Uszwicy, które przekroczy poziom obwałowań i zagrażać będzie ewentualnym przelaniem się przez koronę. Taka sytuacja po zakończeniu tej inwestycji w miejscowości Borzęcin nie wystąpi, a mieszkańcy będą mogli się czuć bezpiecznie.